Cześć, witam Was serdecznie na moim kanale nowakaudio. Ja nazywam się Paweł Nowak, a dzisiaj wpadł do mnie, a właściwie to już ze dwa tygodnie temu, gramofon marki McIntosh M T dziesięć. Gramofon wpadł na taki przegląd, serwis, nie trzyma obrotu. No cóż, trzeba było poczekać na pasek ze Stanów Zjednoczonych, który przyjechał po około dwóch tygodniach z lekkim, no dwa tygodnie i parę dni. Pasek zamówiłem oczywiście u dyst- polskiego dystrybutora w Warszawie, w hifi Clubie. No i cóż, trzeba wyczyścić gramofon, nasmarować, wymienić pasek. Problem był z obrotami i ze startem. Mam nadzieję, że to wszystko pomoże. Chciałem Wam pokazać ramię tego gramofonu, ponieważ wygląda to na konstrukcję jelko. Nie jest to jakoś mega wybitne ramię. Jest przykurzony, bo dopiero się za niego zabiorę. No, chciałbym Wam go tutaj pokazać troszkę z bliska, jak wygląda ramię. O, nie jest to jakieś super, hiper ramię. Ten gramofon cieszy się dobrą opinią. Myślę, że popełnię jakąś jego krótką recenzję, żeby Wam go troszkę bliżej przedstawić. Tu mamy pokrętła do precyzyjnej regulacji obrotów. Tu mamy gniazdo zasilane na osobny hmm, zasilacz taki, powiedziałbym, ścienny, gniazdkowy. Duży, ciężki akrylowy kosz. No i tak ten sobie gramofonik tutaj wygląda. Ciężki. O, przepraszam, ciężki. Naprawdę kawał ciężkiego gramofonu. No i co, będziemy, będziemy się przyglądać, jak on sobie radzi versus... A, no i trzeba jeszcze wspomnieć o wkładce Lyra. Bardzo fajna, dobra wkładeczka. Jak on sobie poradzi versus, versus mój Garrard, który, jak wiecie, widz, też już jest mocno przykurzony. No ale zobaczymy.
No hej, lecimy z gramofonem McIntosh M T dziesięć. Powiem wam szczerze, utrzymać go w czystości, tak, żeby się nie kurzył, żeby nie było widać wszelkich różnych dziwnych ciekawostek wiszących, że tak powiem, w powietrzu i nie osiadających na nim. To jest lada sztuka. Dość, że mamy przód akrylowy, tu mamy praktycznie wypolerowaną stal na lustro. No nie jest to łatwe, powiem wam szczerze. No ale przejdźmy do tego, jak ten gramofon się zachowuje, jak on brzmi. Myślę, że we wstępie kilka tematów związanych z firmą McIntosh, ale podpowiem jeszcze do końca. McIntosh M T dziesięć, wkładka Lyra, bardzo lubię, tu jest model Argo, nie wiem, czy jeszcze jest dostępna. Są marki, które wydaje się nie muszą niczego udowadniać. Ich logo, ich synonim jakości, tradycji, prestiżu. Myślę, że McIntosh to właśnie jedna z takich marek. Zielono-niebieskie wskaźniki, czarne fronty, chromowana stal, to rozpoznawalne symbole dla, myślę, każdego audiofila i melomana. Kiedy więc w moje ręce trafił gramofon McIntosh M T dziesięć, oczywiście tak jak już Wam wspominałem, tylko i wyłącznie na przegląd, e, tak sobie pomyślałem, że może to nie będzie taki zwykły odsłuch. To nie jest mój pierwszy kontakt z tym gramofonem. Mm, ale fajnie, że tym bardziej, że zestawiono go tutaj z wkładką Lyra Argo, czyli dość wyrafinowaną konstrukcją o no, japońskim rodowodzie, znaną ze swej szczegółowości i muzykalności. Oczywiście odniesieniem i porównaniem będzie mój Garrard czterysta jeden z dwoma ramionami, e, no ale też z zupełnie innymi wkładkami. Dobrze. McIntosh Laboratory to firma, której początki sięgają czterdziestego dziewiątego roku, czyli takiego startu ery hi-fi. Założona przez Franka McIntosha, przepraszam, założona przez Franka McIntosha w Binghamton w stanie Nowy Jork. Od początku skupiała się na projektowaniu najwyższej klasy wzmacniaczy, wzmacniaczy lampowych. No i przede wszystkim patentem był sposób, yy, może sposób, metoda albo aplikacja transformatorów głośnikowych. I o tym w Tube Valley jak najbardziej można poczytać, ale nie tylko. Marka, myślę, że zdobyła swój rozgłos, myślę, że po prostu dzięki niezawodności i dobrym brzmieniu swoich urządzeń. Ale z tego co kojarzę, to nie jestem pewny, ale gdzieś kiedyś wyczytałem, że e, urządzenia McIntoshe były obecne na, west-, na festiwalu Woodstock. Nie wiem, co one tam robiły, ale podobno tam były. Okej, McIntosh no, absolutnie idzie swoją ścieżką. Nie podążał ślepo za modą. Zamiast tego wyznaczał absolutnie swoje standardy. Wystarczy, myślę, wspomnieć o tych monoblokach M C dwieście siedemdziesiąt pięć, jak pamiętam. No oczywiście warto wspomnieć o wskaźnikach mocy z tą charakterystyczną niebieską poświatą, yy, i które wydaje mi się, że ten temat już tych podświetleń jest wręcz ikoniczny. Choć najbardziej znani są z elektroniki i przede wszystkim ze wzmacniaczy lampowych, od lat rozwijają też źródła analogowe. Model M T dziesięć gramofonu to ich topowa propozycja dla, dla winylomaniaków, dla winylowych purystów. M T dziesięć wygląda tak, jakbyśmy sobie wyobrażali, powinien wyglądać gramofon od McIntosha. Monumentalnie, zbudowany jest jak czołg, ale z gracją, powiedziałbym, takiej limuzyny. Front to klasyczna czerń.
akrylowego szkła z zielono-niebieskim podświetleniem. Wkomponowano w niego precyzyjny wskaźnik prędkości obrotowej, który wygląda jak, no troszkę jak prędkościomierz z jakiegoś kokpitu samochodu czy samolotu. Talerz z masywnego akrylu obraca się na łożysku magnetycznym, takim, no nie do końca, ale jest tam powiedzmy standardowa też kulka i tutaj wymagała ona po pierwsze czyszczeniu i nasmarowaniu. Ciekawe, że panowie w sklepie autoryzowanego dealera w Polsce nie za bardzo wiedzieli, mówię, smarować? No, no chyba smarować. A czym smarować? No smarować. No i tak nie wiem, czy nie chcieli powiedzieć czym i jakiej gęstości smarem. No ale no nieważne. W każdym razie udało się gdzieś tam na forach poszukać, jakiej gęstości C S T powinien być olej. <clears throat> Dobra, talerz z masywnego akrylu, to już mówiłem. Całość jest osądzona na takich dobrych gumowych stopach, skutecznie izolujących, myślę, od drgań zewnętrznych. E, ramię to dziewięciocalowa konstrukcja, wyglądająca jakby była od Jelco, przynajmniej tak mi się wydaje. Zamontowana na dość precyzyjnym łożyskowaniu. Jakość wykonania całkiem dobra, właściwie bardzo dobra. To urządzenie można powiedzieć, że jest z najwyższej półki, którym wydaje się, że każdy detal został przemyślany. No i tym bardziej te luksusowe podświetlenie talerza. Miękki start silnika, e, subtelnie rozjaśniające się logo. E, no nie przesadzam, M T dziesięć robi wrażenie nawet na tych, którzy twierdzą, że liczy się tylko dźwięk. On po prostu dobrze wygląda, ten gramofon. E, Sam w obsłudze nie jest jakoś specjalnie trudny, wręcz przeciwnie, nic specjalnego, jeżeli chodzi wobec inne gramofony. Jego użytkowanie przypomina, powiedziałbym, prowadzenie dobrego samochodu. Wszystko działa płynnie, właściwie sam użytkownik nie musi się specjalnie o, o nic martwić. Automatyczna kontrola prędkości, wyraźny wskaźnik jej stabilizacji, beznarzędziowa zmiana obrotów to ogromne ułatwienie, w sensie takim, że na poziomie elektronicznym. Zainstalowana jest tutaj wkładka Lyra Ergo. E, troszeczkę musiałem dokonać lekkiej korekty ustawienia, ale łatwo się ustawia i nacisk, i V T A, korzystając z wygodnego systemu mikrometrycznego. Wszystko jest oznaczone i łatwe. Po kilku minutach gramofon właściwie takiej kontroli jeszcze ustawienia wkładki był gotowy do pracy. Całość waży, myślę, że na około gdzieś ponad dwadzieścia kilogramów. Rozstawienie i konfiguracja absolutnie nie zajmuje, nie wyróżnia się niczym specjalnym. Klasycznie jak w przypadku każdego gramofonu. Dobra, łyk kawy. Jak to gra z tą wkładką? Na pierwszy ogień Miles Davis, Sketches of Spain. Znane mi japońskie tuczenie, Pełne mikrodetali studyjnej głębi. McIntosh z lyrą wprowadził mnie w ten świat jak przewodnik w muzeum w Prado. Z pełnym respektem dla materiału źródłowego. Trąbka mistrza była idealnie zawieszona w przestrzeni. Miała kontur, blask i odpowiednie oddechy między nutami. Każdy niuans w grze orkiestry Gila Evansa został oddany z chirurgiczną precyzją, ale bez takiej, powiedziałbym, przesadnej kliniczności. Podobnie było na płytach rockowych Zeppelinów, od Zeppelinów czy Dream Theater. M T dziesięć świetnie radził sobie z dynamiką i rytmem. Perkusja była szybka, z werblem tnącym jak brzytwa i bębnem o masywnym impakcie. Bas miał znakomity kontur, nie był rozciągnięty na siłę, ale miał odpowiednią głębiość i sprężystość. Takie największe zaskoczenie? Hmm, myślę, że średnica. Wokale były podane blisko. Troszeczkę intymnie, z cudownym oddaniem barwy i tekstury. Ani za ciepłe, ani wychudzone. Neutralne, ale żywe przy tym. Melody Gardot, Steven Wilson czy nawet Phil Anselmo brzmieli dokładnie tak, jak brzmieć powinni. Góra pasma? Wydaje mi się, że to kolejny dobry, mocny punkt M T dziesięć z lyrą. Rozdzielcza z dużą ilością powietrza, ale nigdy męcząca. Nie ma tu cyfrowej ostrości jak... Ale jest ta analogowa płynność, delikatnie wybrzmienia i świetna separacja. Scena dźwiękowa to naprawdę spokojnie dobry teatr z widownią trzysta sześćdziesiąt stopni. M T dziesięć buduje szeroką i głęboką scenę z bardzo precyzyjną lokalizacją źródeł. Instrumenty nie są napompowane, ale mają odpowiedni rozmiar. Wszystko jest naturalne i proporcjonalne. Podsumowując, McIntosh M T dziesięć to nie tylko gramofon, to taki manifest luksusu i jakości w świecie analogu. Wygląda troszkę jak dzieło sztuki przemysłowej, działa jak precyzyjny zegarek i brzmi zaskakująco bezpośrednio, detalicznie i swobodnie. Z wkładką Lyra Argo tworzy duet, który nie tylko robi wrażenie, ale przede wszystkim gra na poziomie, który zawstydzi niejedną bardziej audiofilską konstrukcję. To gramofon dla tych, którzy chcą połączyć estetykę, jakość i muzyczne przeżycia bez kompromisów. I choć kosztuje tyle, co, do, nie wiem, co dwa dobre używane auta, to kupując M T dziesięć kupujesz coś więcej niż sprzęt. Kupujesz troszkę legendę. No i tak to, tak to wygląda. Jeszcze wróciłbym do tej średnicy pasma, bo naprawdę to mi się podoba. Myślę, że to takie królestwo Lyry Argo. Ta średnica jest bogata, jest nasycona, z ogromną ilością mikrodetali i faktur. E, jakby tutaj to połączenie McIntosha z tą wkładką potrafi pokazać te wokale intymnie, niemal dotykalnie, a jednocześnie zostawić wokół nich dużo powietrza. Nie ma tu też takiego podkręcenia emocji sztucznym ciepłem, to raczej coś w stylu referencyjnej neutralności, która nie chłodzi emocji, tylko je filtruje przez prawdę. Melody Gardot, My One and Only Thrill, wokal zabrzmiał tak, jakby artystka śpiewała do ucha.
Przy lekkim deszczu za oknem szelest ust, oddechy, delikatne zbliżenia do mikrofonu, wszystko obecnie, a obecne, ale nie nachalne. Średnica gitary akustycznej była pełna, z ładnie narysowanym pudłem i sprężystym strunowym pingiem. Powiedziałbym, że chyba to jest Ibanez. Z kolei Steve Wilson w Raven The Refuse to Sing Sing pokazał, jak M T dziesięć potrafi ułożyć bogatą w aranżację w harmonijną całość. Melotron nie zlewał się z gitarą, wokale pozostawały oderwane od tła, a wszystko utrzymało się w takiej architektonicznej dyscyplinie. Jak patrzę, ile ten gramofon też, tak wam na koniec powiem, kosztuje nowy, sześćdziesiąt trzy tysiące pięćset, kurnia grubo. Ja swojego Garrarda raczej bym na to nie zamienił. No dobra, moi kochani, wszystkiego dobrego, pozdrawiam was serdecznie. Paweł Nowak, Nowak Audio. Cześć.